Witam wszystkich. Dzisiaj krótki filmik na prośbę kilku użytkowników, którzy pisali do mnie, widząc, że, że, mam, że mam tą ukośnicę, żeby powiedzieć o niej, o niej parę słów. Nie będę robił jakichś długich testów, cięcia, wszystkiego, bo, bo takich testów można dużo znaleźć. Po prostu kilka moich subiektywnych odczuć po użytkowaniu tej piły od marca. Jest prawie luty, czyli to będzie jedenaście miesięcy, prawie rok już jest u mnie. Żeby każdy wiedział, z czym miałem, mam porównanie. Pierwszą ukośnicą była, był grafit, tam za, za czterysta złotych chyba kupiony, który był tragiczny, w ogóle nie trzymał kątów. Co chwilę trzeba było wszystko, wszystko na nowo, na nowo regulować. Także bardzo szybko się jej pozbyłem, no i zainwestowałem, bo już wiedziałem, że muszę mieć ukośnicę porządniejszą i kupiłem Makitę L S tysiąc osiemnaście. To jest ta z tarczą dwieście sześćdziesiąt albo dwieście pięćdziesiąt cztery milimetry, która w porównaniu do grafita na początku wydawała się super, była też, była też cztery, cztery, cztery razy droższa, ale z Makitą miałem bardzo duże od samego początku przejścia, bo okazało się, że tutaj ta, ta przykładnica jest zupełnie nieliniowa. Między bokami a, a środkiem było dwa milimetry różnicy, co przy krótszych elementach powodowało olbrzymie, olbrzymie odchylenia. Odesłałem ją na gwarancję, wszystko opisałem dokładnie. Odesłano mi tą ukośnicę, że już jest naprawiona, nic nie było naprawione. Odsyłałem ją znowu. Kolejne dwa tygodnie czy trzy nie miałem sprzętu. Odesłali mi ją kolejny raz, odesłali ją jeszcze bardziej popsutą, bo nie dość, że to nie było wymienione, w dodatku nie zablokowali przed wysyłką posuwu, yy, ukruszyły się zęby, bo musiało gdzieś, gdzieś uderzyć, także przyszła w tragicznym stanie, mimo że była prawie nowa, odsyłana na, na, na gwarancję tylko. Odesłałem ją trzeci raz, yy, powiedzieli, że wszystko wymienią, yy, po miesiącu zadzwonili, że jednak nie opłaca się to i zwrócą mi pełne pieniądze. Także tak się skończyła moja przygoda z Makitą i od tego czasu nic z Makity nie kupuję. Po prostu miałem pecha. Nie ukrywam, że, że, że jest na pewno dużo egzemplarzy Makity, którym ludzie są zadowoleni. Ja miałem pecha, zraziłem się, po prostu więcej, więcej nie kupuję, bo serwis też był tragiczny, mimo że autoryzowany, wszystko było oryginalne, kupione, ale przyszła kolej na DeWalta i okazało się niebo a ziemia w porównaniu z Makitą. Z, z grafitem nawet nie porównuję, ale po przyjściu, przyjściu tej piły yy, Na początku myślałem, że może Makita była jakąś, jakąś podróbką, patrząc na jakość wykonania tej maszyny, a, a Makity, gdzie wszędzie przy, przy łączeniach były resztki odlewów, było średnio dopasowane, te plastiki były takie trzeszczące. Tragedia. Tutaj w tej pilarce jest znakomicie. Zaraz pokażę wszystko dokładnie z bliska. Rzeczy, które zasługują na, na uwagę, to w ogóle cały, cały korpus, który jest wykonany naprawdę bardzo, bardzo solidnie. Tutaj nie ma żadnych niedoróbek, żadnych, yy, żadnych yy, na brzegach niedolewów. Co ciekawe, te uchwyty z jednej i z drugiej strony yy, nigdzie nie jest napisane, że one są w komplecie. Na zdjęciach ich nie ma, a, a one są. Są dokręcane na, na solidne śruby, co przy, przy braku tego stolika, który ja akurat wziąłem w komplecie, yy, przedłuża nam stół o te kolejne dziesięć centymetrów z jednej i z drugiej, więc, więc yy, bardzo dużo daje. Na co jeszcze warto, warto zwrócić uwagę. Nie jest to Chińczyk. Wszyscy mówią, że Chińczyk, jak, wszyscy, wszystko produkowane w Chinach, jedno lepsze, drugie gorsze. Tutaj mamy Made in Italy. No, Włosi też są e, <laughs> różnie postrzegani, ale, ale zawsze to na plus, że to zostało wyprodukowane w Europie, a, a nie w Chinach. Każdy element do, do regulacji jest wykonany z bardzo porządnego plastiku, który po prostu czuć w rękach, że, że jest ładnie zrobiony. Tutaj mamy o, gałeczkę do regulacji, czy ma się w jedną czy w drugą stronę przechylać przy, przy pochyle. Tutaj jest duży, solidny, trójramienny uchwyt do, do luzowania w ogóle, w ogóle pochyłu. Z takich rzeczy troszeczkę, które mógł, mógłby DeWalt dopracować, jest właśnie ten, to, ten nasz mały ścisk tutaj, bo trzeba tym kręcić i kręcić i kręcić. To jest, to jest duży minus. W jakichś, w wielu innych firmach, też tańszych, jest to lepiej rozwiązane, po prostu jest tutaj szybko taki, taka klamerka, to zjeżdża i tylko dokręcamy odrobinkę. Tutaj niby jest możliwość, no tutaj jak poluzujemy sobie, wyjedziemy z naszą, żeby tak robić i dopiero dokręcać, ale to jest jeden z niewielu minusów, drobne niedopracowanie tej, tej pilarki. Z drugiej strony mechanizm do regulowania głębokości. To jest wszystko metalowe, tutaj nie ma żadnych plastików. Jest bardzo duża, solidna, solidna śruba do, do regulacji bardzo dokładnej, jak głęboko mamy się zagłębić. Jeśli chcemy sobie tą, tą głębokość wyregulować, to się składa, jest bardzo wygodne. Jest super czytelna skala. Ona jest wygrawerowana na, na stalowej płytce i, i pomalowana, ale to jest wygrawerowane. Jest bardzo czytelna, bardzo dokładnie to widać. Paralaksa tak zwana też jest bardzo mała przy patrzeniu z góry. I co, i, i, i co ważne, te pozytywne stopy, które tutaj mamy zdefiniowane kąty, to wszystko jest metalowe, więc nie ma możliwości, że to nam się jak w plastiku, w plastiku wyrobi. Ale też regulacja jest bardzo łatwa, jeśli trzeba było coś wyregulować, bo tak jak widać tutaj te śruby trzymają się na takich otworach podłużnych, więc możemy w jedną czy w drugą stronę to minimalnie przesunąć i całość wyregulować bardzo szybko, prosto i, i dokładnie. Na uchwycie tutaj mamy nasz włącznik. To trzeba odchylić i wtedy możemy naciskać, wtedy jest piła odblokowana. Jeśli tego nie puścimy, to to nam nie działa. Co ciekawe, można to albo w jedną stronę, jed, albo jedno, zawsze w tą samą stronę, ale albo jedną, albo drugą ręką, prawą i lewą bardzo wygodnie naciskać, więc z tym zupełnie nie ma problemu, jest to wręcz odruchowe potem po chwili, że nam się to odblokowuje. Tu jest pokrętełko, troszkę ten obkurzone, regulacji prędkości obrotu tarczy. Nie wszędzie to jest, to też jest porządne, taki lekko gumowany ten plastik. Włącznik do naszego X P S-a, o którym powiem za chwilkę. O, światełko się zaświeca, który jest moim zdaniem genialny. Kolejną bardzo fajną rzeczą są tak zwane predefiniowane kąty, kąty pochyłu. Czyli tutaj mamy takie oczywiście też metalowe, solidne stopery, które jeśli są w takiej pozycji, nie blokują nam w ogóle pochyłu, ale tutaj na przykład mamy napisane dwadzieścia dwa i pół stopnia. Jeśli sobie to odchylimy, to pochył blokuje się w tym miejscu. Te dwadzieścia dwa i pół stopnia możemy sobie wyregulować, bo blokuje się to na śrubie, którą możemy odrobinkę wkręcić, wykręcić, jeśli te kąty byłyby nie takie. I mamy predefiniowane kąty. I tu jest kolejny trzydzieści stopni, nawet nie pamiętam dokładnie, tak, trzydzieści stopni. Więc możemy sobie to wybierać. No i to samo jest z drugiej strony, bo oczywiście jest pochylana w obie strony, więc tutaj też mamy te nasze stopery do pochylenia. Dwa słowa o tym tak zwanym X P S-ie, czyli systemem naprowadzania dewaltowskim, który jest zamiast, zamiast lasera. Polega na tym, że po prostu tutaj nad tarczą jest zamontowana, o, popatrzymy, o, mocna dioda. I ona świeci dokładnie nad tarczą, co rzuca cień właśnie tej tarczy dokładnie na element, który tniemy. Więc w przeciwieństwie do lasera nie ma żadnej konieczności regulacji tego, szerokości, przesuwania. To jest po prostu czysta fizyka. Zawsze dokładnie pod tarczą jest jej rzut, łącznie z szerokością zębów. Jest on y, dokładnie taki szeroki jak tarcza. Możemy zmienić tarczę z, na, z zębami szerszymi, węższymi i zawsze ten cień będzie idealny i nie musimy. Jedyny minus jest taki, że żeby go zobaczyć, to musimy odrobinkę tarczę, tarczę pochylić. Do tego trzeba się przyzwyczaić, ale precyzja tego jest, yy, jest świetna. Laserów często też, tylko w laserach trzeba pamiętać o tym, żeby je sobie wykalibrować, że są albo z prawej strony tarczy, albo z lewej, albo po prawej i po lewej. Raz są szersze niż tarcze, raz węższe. A tu mamy problem z głowy, proste jak konstrukcja cepa. Amerykanie sobie takie wymyślili i sprawdza się to świetnie. Jeszcze chwilę tutaj o naszej przykładnicy. Jest wielka, wysoka, ma dwanaście centymetrów. O tym, że jest tutaj idealnie kąt prosty, to nawet nie muszę wspominać. Bardzo wygodnie regulowana, bo w przypadku możemy sobie to wszystko poszerzyć. Tutaj śrubkę tylko odkręcamy, wygodną, i to wszystko nam się przesuwa. Nawet pomyśleli o tym, żeby tu był taki ogranicznik, który nam nie pozwoli po prostu wywalić tego gdzieś zupełnie, żeby nam spadło. Klucz do odkręcania tarczy, do regulacji też ma swoje miejsce w obudowie z jednej, z drugiej strony. Tak, wsadzamy sobie klik, nie rusza się, nie terkocze, a zawsze jest na swoim miejscu. Teraz parę słów o dokładności. Przyznam szczerze, może to jest kwestia szczęścia do też mojego akurat do tego egzemplarza, ale to jest pierwsze urządzenie potrzebne do precyzyjnego cięcia, którego od kupienia nie regulowałem ani razu. I po kupieniu też nie. Wyciągnąłem z pudełka, sprawdziłem kąty i od samego początku były idealne. Minął prawie rok, ani razu ich nie regulowałem i nadal są perfekcyjne. Można zobaczyć u mnie na kanale na przykład filmik z robienia takiej deski do krojenia trzy D, gdzie wycinałem pierdyliard takich małych diamencików równoległoboków na kąt trzydzieści stopni, gdzie musiał być docięty idealnie, bo ich było bardzo dużo ze sobą klejonych, więc odchyłka nawet o jedną dziesiątą stopnia by powodowała, że przy, przy tylu krawędziach by to nam się wszystko rozjechało, a były, było docięte co do dziesiątej, czy no może setnej przesadzam, ale na pewno co do dziesiątej stopnia, bo, bo przy nawet klejeniu mm, sześciu takich kawałków mamy sześć ścianek, które się stykają, czyli razy dwanaście jest błąd yy, mnożony, to, to jedna dziesiąta stopnia byłaby, to już jest szpara rzędu jednego do dwóch milimetrów na, na takim jednym zestawie ich sześciu, a to, to by w ogóle się nie zeszło, a schodziło się, schodziło się idealnie. Takiego szybkiego potwierdzenia wstawiłem na czterdzieści pięć stopni kąt i to jest nasz wzorzec nastawczy Veritas. On jest bardzo, bardzo dokładny. Tak jak mówię, od nowości nie było nic regulowane. Tu przykładam do przykładnicy, do tarczy, ani drgnie. Nie ma najmniejszej szparki, jest idealnie kąt czterdzieści pięć stopni. Tak naprawdę jeśli mamy ten kąt zachowany yy, i dziewięćdziesiąt, yy, czy tam zero stopni, zależy jak ktoś tam liczy, to wszystkie inne kąty mamy, mamy też dokładnie, no bo na tej skali one są laserowo wycięte, te, te otworki, gdzie nam się zatrzymuje yy, podstawa po, przy obracaniu, więc jest super dokładnie. Jeszcze z dość istotnych, przynajmniej dla mnie, rzeczy jest to, że ona przynajmniej w jedną stronę, mamy tutaj skalę do obraca się do sześćdziesięciu stopni, na drugiej tylko do pięćdziesięciu, ale to sześćdziesiąt stopni to jest kąt, który czasami się przydaje, a w niektórych ukośnicach, na początku chciałem kupić Hikoki, tą taką też dużą, fajną, nie ma kąta sześćdziesięciu stopni i w jedną i w drugą stronę jest pięćdziesiąt albo pięćdziesiąt pięć. Makita ma sześćdziesiąt w obie strony, ta lepsza, to jest jej, jej przewaga, ale tu jest przynajmniej w jedną stronę sześćdziesiąt, więc jeśli ktoś planuje korzystać albo nie planuje, ale, ale chce mieć taki kąt, to, to pro-, warto na to zwrócić, zwrócić uwagę, że nie wszystkie ukośnice mają do sześćdziesięciu stopni obrót. Dla pokazania precyzji zrobię tylko taki szybki, prosty test. Nie zamierzam nikomu nic udowadniać, że ona jest lepsza od innych. Po prostu pokazać, że moja subiektywna ocena tego wynika z, z tego, że bardzo ładnie zawsze cięła i, i zawsze byłem super zadowolony. A jak zrobić taki test? Bierzemy mm, kawałek czegoś prostego, przynajmniej żeby była jedna y, fabryczna krawędź, to jest akurat M D F. Y, nie za cienkie, bo przy cienkich jakieś drobne odchyłki kątów nam zginą, więc przynajmniej niech to będzie te pięć, tu jest chyba niecałe osiem centymetrów szerokości. I tniemy cztery kawałeczki z kątami zbieżnymi na czterdzieści pięć stopni, żeby zrobić taką mikro, mikro ramkę, e, czy gdzieś są szparki, czy nie. Szybko to zrobię.
I ten test jest super szybki, nie wiem, to trzydzieści sekund może mi zajęło przycięcie tych czterech trójkącików. Yy, dlatego jest bardzo miarodajny, bo mamy tutaj cztery kawałki, osiem powierzchni stycznych i w dodatku bardzo długich, to ma paręnaście centymetrów, więc każdy błąd, nawet minimalny, będzie powodował odchyłki pół stopnia. To już jest olbrzymia odchyłka przy, przy takiej rameczce. I składamy sobie to. To jest minimalnie krótsze, ciężko jest tak to złapać. O, jest super. Jeśli na przykład, o, chwileczkę jeszcze to o, stabilizuję. O, jest. Yy, łatwo potem sprawdzić, bo jeśli minimalnie nam ucieka kąt, w, na przykład mamy tutaj szparę, takie, teraz tego nie dołożę, bo nam to złoży, ale mamy albo tak, oczywiście przesadzam, albo tak. Wtedy wiemy, że albo kąt jest za duży, albo za mały, a właśnie w takiej ilości nam to yy, bardzo dokładnie pokaże, bo ucięcie po prostu deski czy czegokolwiek pod kątem czterdziestu pięciu stopni i przyłożenie tutaj yy, kątownika takiego czterdzieści pięć nigdy nie będzie, nawet jak ten kątownik będzie idealny, to nie pokaże nam tego tak dokładnie jak, jak taki test. Radzę każdemu zrobić, żeby swoją ukośnicę sprawdzić, czy jest idealnie. I to chyba byłoby na tyle. Tak jak mówię, proszę nie traktować tego jako pełnoprawny, długi, nudny test y, ukośnicy z milionem, milionem cięć, sprawdzaniem. Y, to jest moja w stu procentach subiektywna opinia. Nie jestem sponsorowany absolutnie przez żaden sklep, ani, ani tą firmę. Zapłaciłem pełną sumę, więc jakby mi cokolwiek nie pasowało, to na pewno bym wszystko powiedział. No, trzeba być y, świadomym jej ograniczeń, między innymi tego, że no, prowadnice idą do tyłu, więc nie może stać bezpośrednio, bezpośrednio przy ścianie. No to wynika z jej konstrukcji. Bardzo chciałem mieć taką, którą się bezpośrednio przy ścianie ustawia, ale jako że Makity już nie chciałem, Kapex jest za drogi, Hikoki nie miał tych sześćdziesięciu stopni, które chciałem, to został jeszcze Bosch, nad którym się zastanawiałem z tym systemem Glide, ale po porównaniu go z tym w sklepie, jednak tamten miał dużo większą taki, taki ruch bezwładny tarczy. Tutaj na nawet maksymalnie wyciągniętych prowadnicach Tutaj nic, nie, nawet, nawet odrobinkę się nie przechyla. To jest wszystko sztywne jak beton. Tam jednak ten ruch taki pływający przy maksymalnie wysuniętym tym, tym systemie Boscha wydawał mi się taki lekko pływający, więc nie chciałem ryzykować, mimo że miałbym tutaj wygodniej pod ścianą. Zostałem przy DeWalcie, jestem bardzo zadowolony. Także jeśli ktoś tylko się nad nim zastanawia i czegoś o nim jeszcze nie wie, to może czegokolwiek z tego filmiku ciekawego się dowiedział. No i to na dzisiaj tyle. W przyszłym tygodniu w końcu zacznę jakiś projekt robić, bo cały czas czekam na drewno, które u znajomego w suszarni jest i już z tego, co mi mówił, mam, jest już osiem procent, więc w przyszłym tygodniu dostanę drewno. W międzyczasie jeszcze robiłem tutaj stolik pod, pod frezarkę górnowrzecionową, na którą cały czas czekam, aż mi ją przyślą, więc na to też przyjdzie pora. A na dzisiaj tyle. Jeszcze raz bardzo dziękuję.